Unia Europejska nie jest już tym, czym była. I spójrzmy na to nie od strony ideologii, tylko od strony interesów. Przyjrzyjmy się przede wszystkim architekturze finansowej Unii Europejskiej, temu, jak ma wyglądać nowy budżet Unii Europejskiej. I wtedy zobaczymy, że jest tam mniej pieniędzy na Fundusz Spójności, który wyrównywał różnice między regionami, na rozwój obszarów wiejskich w ramach wspólnej polityki rolnej, a więcej pieniędzy na Fundusz Konkurencyjności, co jest wymuszone po prostu przez globalną konkurencję z coraz bardziej protekcjonistycznymi blokami geopolitycznymi ze Stanami, z Chinami. I teraz oczywiście walczmy o pieniądze dla polskich rolników w ramach wspólnej polityki rolnej, ale musimy nauczyć się grać w tę nową grę, jeśli nie chcemy jako Polska zostać w tyle. To jest pewnie ostatnia okazja, żeby polskie firmy naprawdę sięgnęły po te środki, bo jeśli nie nauczymy się prowadzić polityki przemysłowej, jeśli nie wymusimy regionalizacji wydawania tych środków, to zgarną je firmy holenderskie, francuskie i niemieckie. Pozdrawiam z Rybnika, gdzie właśnie dzisiaj jako Stowarzyszenie Pacjent Europa będziemy rozmawiać z samorządowcami o tym, co zrobić, żeby Śląsk i inne polskie regiony był kręgosłupem reindustrializacji, powrotu przemysłu do Europy. Pozdrawiamy.